Jesteśmy na ulicy Pomorskiej 15. Dzisiaj przejdziemy tymi windami. Pomorska 15 w Gdańsku się dzisiaj przejedziemy, a zaczynamy od Zremba zmodernizowanego przez Lift Service'a i ma panel tak na środku bardziej. Tabliczka po Zrembie znowu. Ciekawe, jaki tu jest gong, bo stała po prostu na parterze, nie miałem okazji go zobaczyć. Ale chyba zwykły. Sobie oczywiście 0 wcisnę. I jeszcze reszta to jeszcze będzie klatka B. Na Pomorskiej 13 ogólnie jest inny układ klatek. Jest też do 9 piętra i te windy są szybsze. Zwykły ma. Ale falownik jest.
Wyjście z budynku.
O, ale lekkie te drzwi są nawet. To jak od półautomata. Ciekawa jest tabliczka od Zremba. Dobra, to idziemy dalej. Ulica Pomorska 15B. Mamy Zremba zmodernizowanego przez Lift Service'a. Jedziemy. Jedno oświetlenie nie działa. Tam też była tabliczka od Zremba. Cześć. No wcisnę sobie już od razu 0, żeby nie było, że musiał wciskać. Na każdym piętrze się światło pali.
Piętro 10.
Czekam. Dzień dobry. Dobra, to dzięki za oglądanie. Cześć.